Ja nie oceniam tego jako, jako polityk, tylko jako żołnierz. Myślę, że to nie, nieprzypadkowo wypłynęło na cztery dni przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, bo sprawa jest poważna.
Mhm. Tak.
Bo jest sprawa poważna, jeśli dwóch żołnierzy czy trzech jest aresztowanych i przesłuchiwanych w wyniku, według eksperta, jak mówię zawsze, według eksperta, chciałbym poznać nazwisko tego eksperta, czy on kiedykolwiek był na jakimkolwiek polu walki.
Tak.
Ja przypomnę tylko, że rakieta leżała przez pół roku, nikt jej nie szukał, nikt się nawet nie przyznawał, że ona leży, a winę spychana na żołnierzy. Tutaj nie ma żadnej, żadnego, żadnej psychologii, jest, podejmowane są decyzje, rozliczeni są winni.
Państwa gościem generał Mieczysław Bieniek, generał Wojska Polskiego w stanie spoczynku, doradca szefa ministra obrony, e, szefa ministra obrony, szefa Ministerstwa Obrony Narodowej i były zastępca dowódcy strategicznego NATO do spraw transformacji. Panie generale, kłaniam się i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Chciałbym również złożyć najgłębsze, najszczersze wyrazy współczucia dla bliskich i rodziny żołnierza, który zginął na posterunku. To jest tragedia dla nas wszystkich.
Bez wątpienia i niestety właśnie w tak smutnych okolicznościach dzisiaj się spotykamy, panie generale. I takie pytanie e, bardzo szerokie na początek. Czy rzeczywiście sytuacja na wschodniej granicy robi się wyjątkowo groźna pana zdaniem? Bo to, że ona powoduje pewne niebezpieczeństwo, pewne napięcie, że sytuacja tam jest trudna, wiemy od wielu miesięcy. Ale y, trudno oprzeć się wrażeniu, że nastąpił jakiś, no w cudzysłowie powiem, zmasowany atak na tę naszą granicę polsko-białoruską. Ma to oczywiście bez wątpienia związek z wyborami europejskimi, ale czy tylko? Jak pan czyta całą tę sytuację?
Ona jest groźna o tyle, że następuje widoczny napór zorganizowanych grup na granicę od strony wschodniej. Ten napór jest skutecznie powstrzymywany i efektem tego, między innymi tragicznym, jest śmierć naszego żołnierza. I teraz też pytanie, na pewno władze polskie zwrócą się do białoruskich, bo przecież mamy dyplomatyczne kanały otwarte, aby ścigali go listem gończym i zidentyfikowali tego gościa, bo to jest morderca. On zamordował polskiego obywatela, polskiego żołnierza. A ten napór jest powstrzymywany dlatego, że służby działają skutecznie. Każdy żołnierz, każdy funkcjonariusz ma prawo do obrony w przypadku zagrożenia życia i zdrowia. Bardzo jestem ciekawy tego eksperta, który ocenił, że ci żołnierze strzelali niepotrzebnie. A być może, gdyby oni nie strzelali, to nastąpiłoby zagrożenie ich życia i zdrowia. Nie budzi zastrzeżenia. No powiedzmy sobie, te kamery, które tam pokazały i ekspert, który ocenił, że trzeba żołnierzy zatrzymać, postawić im zarzuty. Okej, no można było to wyjaśnić nawet w drodze dyscyplinarnej, ale sam sposób zatrzymania tych żołnierzy, zakucie ich w kajdanki, doprowadzenie do przesłuchania, to jest oburzające. Przerabialiśmy to w przypadku Nangarhar i wiemy, jakie to wywołały reperkusje. Ci żołnierze zostali po przesłuchaniu zwolnieni, są w chwili obecnej, są to żołnierze pierwszej Brygady Pancernej, są zawieszeni w obowiązkach służbowych, otrzymują pięćdziesiąt procent uposażenia. Jeśli zarzuty zostaną oddalone w trakcie postępowania, to im zostanie wyrównane. Ale to jest, to budzi szerokie reperkusje, bo żandarmeria już nie po raz pierwszy w taki sposób się zachowuje. Czy prokurator, który objął to śledztwem i nadzorem, został powiadomiony o sposobie zatrzymania? Nie wiemy, ale prawdopodobnie
Został, został panie, został panie generale, to już, to już wiadomo, o tym e, mówił pan minister Adam Bodnar, bo w, wcześniej e, mówiono o tym, że nadzorujący kwestie wojskowe zastępca prokuratora generalnego nic nie wiedział, sam tak stwierdził. Natomiast pan minister wczoraj powiedział, że pan prokurator Janeczek, zacytuję, gdy podjęto decyzję o aresztowaniu żołnierzy, powinien był go powiadomić. Sprawa jest bardzo poważna, powinien o niej wiedzieć. Nie miał świadomości, że taka sprawa w ogóle jest w prokuraturze. I okazuje się, że pan prokurator Janeczek najpierw mówił, że o sprawie nic nie wie, a później się okazało, że jednak jest pismo datowane na początek maja, które potwierdza, że zdecydował się, aby objąć sprawę swoim własnym nadzorem. I na tym piśmie jest pieczątka zgoda.
No to tym bardziej prokurator, który w prokuraturze krajowej jest odpowiedzialny za nadzór nad, nad prokuratorami wojskowymi, powinien natychmiast powiadomić swojego szefa, czego nie zrobił. Ale ja chciałem kontynuować.
Problem polega, panie generale, przepraszam, już ostatni raz wejdę w słowo, tylko być może jakiś związek z całą sytuacją ma fakt, że pan prokurator Tomasz Janeczek to jest człowiek Zbigniewa Ziobry, powołany pod koniec kadencji Prawa i Sprawiedliwości.
No więc widzimy tu kontynuację myślenia poprzedników naszych, ale ja chciałem wrócić, nie będę tu oceniał ani partii politycznych, ani prokuratorów, natomiast czy chcą, czy nie chcą, już tą sprawę nadmuchali tak, że tu każą się do, podawać do dymisji, tutaj mówią, że zaniedbanie obowiązków. Nie, Ministerstwo Obrony Narodowej, sam minister powiedział wczoraj, że on tej sprawy nie ukrywał, ale nie mógł jej podać do wiadomości publicznej od tak sobie, ponieważ to było śledztwo objęte nadzorem prokuratora i tam są te sprawy niejawne. Ale kontynuując, dlaczego widzimy ten napór? Widzimy ten napór dlatego, że Rosja, Federacja Rosyjska, Białoruś wzmogła ten atak hybrydowy w celu destabilizowania granicy Unii Europejskiej ze Wschodem. To po pierwsze. Po drugie, również było stwierdzone, że w maju oddano ponad, albo stwierdzono ponad siedemset przypadków użycia broni. Z tego wnioski zostały natychmiast wyciągnięte i nie wiem, czy państwo zauważyliście, czy pani zauważyła, że jakieś dwa, trzy tygodnie temu dowódca generalny podjął decyzję i minister to zatwierdził, wzmocnienia granicy żołnierzami doświadczonymi w operacjach z ludnością cywilną w Afganistanie, w Iraku. To byli przeważnie, to są przeważnie żołnierze szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej i dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej. Oni najwięcej mieli tych misji. Chodziło o to, że zdaliśmy sobie z tego sprawę, że następuje wzmożenie tej akcji na granicy. Zostało zainicjowane albo zdynamizowane szkolenie.
Duża dyskusja trwa na temat wyposażenia i chyba to będzie trzeba wprowadzić i przeszkolenia żołnierzy w broń gładkolufową i w kule gumowe, tak jak to ma policja i Straż Graniczna. Jeśli chodzi o zasady użycia broni, słuchałem uważnie tutaj szefa B B N-u. Żołnierze, którzy patrolują wspólnie ze Strażą Graniczną, mają takie same uprawnienia jak Straż Graniczna. Ale uprawnienia, chciałem tu zauważyć, do użycia broni na terytorium Polski i, y, y, uży-, i użycia sił zbrojnych to ma żandarmeria wojskowa, chciałem również zauważyć. I pomimo, że żołnierze mają zaufanie do swoich dowódców, do swojego kierownictwa, cały czas słyszymy głosy, dlaczego żandarmeria wojskowa nie, nie, nie patroluje z nami granicy, dlaczego oni, bazując na swoim doświadczeniu patrolowym, prawda, tak, i myślę, że ta dyskusja zakończy się takimi decyzjami.
A powinna? Powinna.
Ja nie jestem sprawcą kierownictwa, ale taka dyskusja ma miejsce i to wzbudziłoby większe zaufanie pomiędzy tymi dwoma formacjami, czyli wojskami operacyjnymi i żandarmerią. Podkreślam, że żandarmeria jest częścią integralną sił zbrojnych. Ja miałem taki przypadek, bazując na swoich doświadczeniach w Iraku, kiedy poprosiłem ówczesnego szefa żandarmerii, aby żandarmi, którzy zamiast patrolować rejony baz i sprawdzać prędkość samochodów żołnierzy, którzy wracają z patroli, aby wspólnie z nimi patrolowali.
Mhm.
No i to się stało. I myślę, że ci żandarmi, a mamy przecież wyszkolone formacje żandarmerii w oddziałach specjalnych, zarówno w Warszawie, w Mińsku, i myślę, że oni powinni, bazując na swoim doświadczeniu, wzbogacając te doświadczenie żołnierzy z wojsk operacyjnych. Ale to już, to już jest coś, to, co, co będzie miało pewnie miejsce. Natomiast ja chciałbym tutaj powiedzieć, że ta sprawa na pewno będzie dokładnie zbadana. Ja myślę, że tam powinien jeszcze kolejny ekspert zostać powołany i niekoniecznie oni będą mieli zarzuty, które będą powodowały, ja nie chcę tu wyrobić wyroków, ale tak jak tu było powiedziane, to przecież oni się sami nie wysłali. Oni zostali wysłani przez ojczyznę. Działają pod wpływem wielkiego stresu. Nie, często niektórzy z nich są niedoświadczeni.
No dobrze, panie generale, ja rozumiem, że jako żołnierzowi ciężko panu też krytycznie spojrzeć na, na żołnierzy, ale to jeżeli pan pozwoli, ja będę tym adwokatem diabła i zapytam pana o kilka kwestii, które także są poruszane przez ekspertów.
Są w trudnych warunkach.
Mówi się o tym, że ci nasi żołnierze, którzy patrolują granice czy okolice granicy polsko-białoruskiej, po pierwsze nie są w wystarczający sposób wyszkoleni, a po drugie bardzo często niepotrzebnie ryzykują, podchodząc na przykład bardzo blisko płotu, mimo że nie muszą tego robić i że tak naprawdę ich zachowanie czasem można nawet, pójdę daleko, nazwać nieodpowiedzialnym. Czy pan nie widzi tutaj po stronie naszej, naszych żołnierzy pewnych niedociągnięć, które bardzo szybko trzeba naprawić, żeby po raz kolejny nie dochodziło do takich tragicznych sytuacji?
Ja nie tylko widzę, ale ja y, słyszę i rozmawiam z dowódcami, między innymi dowódcą generalnym Sił Zbrojnych, który jest w stałym kontakcie z dowódcą Straży Granicznej, ze Strażą Graniczną, która na co dzień patroluje.
Mhm.
I to właśnie, przepraszam, a kto ma szkolić żołnierzy naszych, którzy są przygotowani do strzelania z artylerii, kierowania ogniem z śmigłowców, samolotów, zrzutów, desantowania w nocy i w dzień? Ich nie uczymy patrolowania granicy, więc też te bogate doświadczenia przyjmujemy od Straży Granicznej i tam jest codzienne szkolenie. Zgadzam się z panią, że szkolenia nigdy nie jest dosyć. Zgadzam się z tym, że niektórzy przyjeżdżają żołnierze, którzy, którym brakuje tego, tego doświadczenia, dlatego zdobywają to doświadczenie, dlatego skierowaliśmy bardziej doświadczonych żołnierzy. Jak mówiłem, ja nie, nie będę zawsze bronił, będę bronił żołnierzy, bo oni mają prawo do obrony w wypadku zagrożenia życia i zdrowia, ale ta sprawa będzie zbadana i będzie badana, a wnioski są już na bieżąco wyciągane. Ja wracam jeszcze do sytuacji zakwaterowania bo, i wyżywienia, bo to też ma duże znaczenie.
Mhm.
Wyczytałem, że śpią żołnierze pod namiotami, że śpią gdzieś w szałasach. Nie, proszę panią, oni śpią w kontenerach i w namiotach. Czasem, kiedy się zdarzy jakiś długotrwały patrol, można zrobić jakieś prowizoryczne miejsce odpoczynku. Ale y, sytuacja ta bytowa została zdecydowanie diametralnie poprawiona. Dzisiaj żołnierze mają zarówno możliwość dostępu do ciepłych posiłków, jak mają długotrwały patrol, to oczywiście są na, na wyżywieniu takim, co się nazywa inaczej, takie no, eska <laughs> żołnierska, ale jeśli wracają z patroli, a wracają bardzo często, to są, mają dostęp do ciepłych posiłków i do dobrego zakwaterowania i wyżywienia. Natomiast ja mam dużo ludzi, osób, przyjaciół, znajomych na Podlasiu. I proszę mi wierzyć, że oni nie czują tego zagrożenia takiego, że tam się szwędają bandy głodnych, rzucających się na, na ludzi różnego rodzaju tych, którzy przeniknęli granicę. Oni ich prawie w ogóle nie widzą. Czasami jak się tam zdarzy, gdzieś jakiś, to przemyka po, po borach, po lasach, ewentualnie wpadnie poprosić, żeby mu naładowali powerbanka, jeśli się przekradnie. Natomiast zdają sobie z tego sprawę, że jest duża ilość wojska, duża ilość sprzętu, samochodów, I, i, i to wszystko trochę wpływa na ich, na ich, na ich samopoczucie. My też to wiemy i, i myślę, że dowódcy teraz już przedsięwzięli środki, aby było większej tego tak zwanego współpracy cywilno-wojskowej, może jakiejś opieki medycznej również nad ludźmi starszymi, którzy tam są, może ta przyjazna twarz wojska, która jest na co dzień okazywana, może tam trzeba jej bardziej pokazać, bo wojsko tam jest w, w, w głębokim stresie, za szybko czasami jeżdżą, no efekt przejechane żubry, to też budzi jakieś napięcia.
Mhm.
Te wszystkie sprawy są znane dowódcom i żołnierze pra-, pracują z żołnierzami na tym, żeby to się troszeczkę zmieniło. Jednocześnie, jak wiemy, tam są, tam są obiekty sakralne, mamy tam cerkwie piękne. Myślę, że również tutaj rola Kościoła prawosławnego jest bardzo istotna, przecież mamy kapelanów prawosławnych w siłach zbrojnych. Także to, to wszystko.
Panie generale, jeżeli pan, jeżeli pan pozwoli, to jeszcze ten wątek dotyczący ewentualnych konsekwencji. Kto i jakie konsekwencje powinien ponieść? Zacznijmy od tych politycznych. Pan przez chwilę wspomniał o tym, że jest wezwanie Władysława Kosiniaka-Kamysza do tego, żeby się podał do dymisji jako szef Ministerstwa Obrony Narodowej. Ja raz jeszcze zapytam pana, Czy powinien, a jeżeli nie, to dlaczego?
Absolutnie nie powinien. Minister Kosiniak-Kamysz kieruje resortem w sposób bardzo zdecydowany, oddziela kierowanie od dowodzenia, wystawia zadania swoim dowódcom, wiceministrom w ich zakresie odpowiedzialności. Ja przypomnę tylko, że rakieta leżała przez pół roku, nikt jej nie szukał, nikt się nawet nie przyznawał, że ona leży, a winę spychana na żołnierzy. Tutaj nie ma żadnej, żadnego, żadnej psychologii, jest, podejmowane są decyzje, rozliczani są winni. Nie jest to oczywiście spektakularnie ogłaszane przed kamerami, że nie ma zaufania do tego, do tamtego, że zaniedbał swoje obowiązki. Jeśli ktoś zaniedbał obowiązki, jest wzywany i jest odpowiednio rozliczany. Ja myślę, że, że nie wolno tego rozgrywać politycznie, chociażby nawet takie deklaracje, one nie służą ani, ani powiedzmy sobie spójności sił zbrojnych, ani naszemu bezpieczeństwu.
No dobrze, panie generale, ale czy nie budzi pańskiego zdziwienia y, sposób, w jaki to wszystko zostało do opinii publicznej podane?
A
Gdyby nie media, to my byśmy na ten temat y, znów y, nie słyszeli. I teraz nie wiemy, czy minister wiedział, czy nie wiedział, kto wiedział, y, a może, znaczy właściwie tak, jeżeli wiedział i nie powiedział, to niedobrze. Jeżeli nie wiedział, to też niedobrze, bo to świadczy o tym, że nie panuje nad tym, co się dzieje w resorcie.
ja cytuję słowa ministra z konferencji prasowej wczorajszej.
Mhm.
Tak, minister wiedział i jednocześnie podkreślił, że zdarzenie to zostało objęte śledztwem i prokuratury wojskowej. W związku z tym mu nie wolno zdradzać do opinii publicznej tego śledztwa.
Mhm.
Po prostu. A z kolei prokurator Bodnar, bo też słyszałem tą wypowiedź, mówił, że był zdziwiony, że jego ten prokurator Janeczek go nie powiadomił w ogóle, bo sprawa jest poważna.
Tak.
Bo jest sprawa poważna, jeśli dwóch żołnierzy czy trzech jest aresztowanych i przesłuchiwanych w wyniku, według eksperta, jak mówię zawsze, według eksperta, chciałbym poznać nazwisko tego eksperta, czy on kiedykolwiek był na jakimkolwiek polu walki i w zagrożeniu swojego życia.
Tak.
Nie, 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 nie oczywiście nie, nie deprecjonując jego umiejętności, bo w takiej sytuacji to powinien być przynajmniej jeden, dwóch lub trzech ekspertów. Ja również wydałem ekspertyzę na temat, na temat amunicji, która została użyta w Nangarhar, która miała poważne odchyły ze względu na to, że była transportowana drogą morską przez wiele tygodni i mogła mieć już materiał ten zapalający czy miotający niesprawny, dlatego uchyłki były tej, tej, tego moździerza. Tych ekspertów było wiele, między innymi był generał Skrzypczak i wielu, wielu z nas. W takiej sytuacji musi być zespół wiarygodny, bo nie można bezpodstawnie oskarżać albo zamykać żołnierzy.
No właśnie, panie generale, a propos, a propos tego, ja tak troszkę przyspieszam, bo ja wiem, że pana muszę zaraz wypuścić, a jeszcze mam dwa pytania. E, a propos tego zespołu, o którym pan wspomniał, czy nie ma pan jakiegoś poczucia, ja nie, nie szukam tutaj jakiejś spiskowej teorii dziejów, ale no wielu zwraca uwagę właśnie na jakieś dziwne zachowanie pana prokuratora Janeczka, który był, jest człowiekiem Zbigniewa Ziobry. Ja się zastanawiam, dlaczego on w ogóle jeszcze nie został wymieniony i w dalszym ciągu był zastępcą prokuratora generalnego, jest do spraw wojskowych. Czy my mamy do czynienia z pewnym sabotowaniem, pana zdaniem, działań nowego kierownictwa resortów i Sprawiedliwości, i Ministerstwa Obrony i tak dalej? Czy to za daleko idąca teoria?
Wie pani, ja nie oceniam tego jako, jako polityk, tylko jako żołnierz. Myślę, że to nie, nieprzypadkowo wypłynęło na cztery dni przed wyborami do Parlamentu Europejskiego.
Mhm.
To jest po pierwsze. Po drugie, taka dyskusja na temat tego, jak, w jaki sposób te organy w prokuraturze i sądownictwie wojskowym powinno być, powinny funkcjonować, już chyba została zainicjowana, bo prokurator Bodnar kiedyś to wspominał panu wiceministrowi czy ministrowi i myślę, że to, ten początek tego już się zadziało, nie, nie lubię tego słowa, i konsekwencje pewnie będą dalsze. A to, że jest pan prokurator Janeczek dalej, to nie wiem, to są decyzje personalne, ale to chyba też wynika z tego, jak wsłuchiwałem się uważnie w przemówienie premiera Donalda Tuska, Tuska na wiecu czwartego czerwca na Placu Zamkowym, to on właśnie mówił o tych rozliczeniach, o tej prędkości, braku tej prędkości, o tych, o tych takich rzeczach, które on by chciał zrobić, ale na razie nie można, bo jak coś zrobić, to trzeba zrobić dobrze, aby nie było później tych odwołań i e, śmiechu, że to jest nieskuteczne.
Mhm. I na koniec, panie generale, jeszcze jedno pytanie dotyczące tego, czego my powinniśmy się spodziewać jako kraj na granicy polsko-białoruskiej w najbliższym czasie. To znaczy, na co nasze służby, nasza armia e, powinny się przygotować?
No, musimy się spodziewać tego, że to wzmożenie będzie jeszcze trwało przez kilka, powiedzmy sobie, kilkanaście, kilkadziesiąt może dni, bo ono musi kiedyś się zakończyć, ale również musimy pod, po, podjąć szereg kroków wyprzedzających. Musimy się zwrócić również do rządów Turcji, przecież Turcja jest krajem natowskim, do rządów innych krajów zaprzyjaźnionych, Irak, prawda, aby nie organizowali tych, tych powiedzmy instytucjonalnie zorganizowanych wycieczek do Mińska czy do Moskwy, a potem przerzucani są ci ludzie na granicę. No, trzeba jakąś akcję wyprzedzającą. Musimy się również zwrócić do Frontexu, bo Frontexem działamy, żeby nam troszeczkę pomogli. Oczywiście władze polskie podjęły już kroki w zakresie finansowego wsparcia tej budowy zapory Tarcza Wschód, która też będzie wzmacniana i też w pewnym stopniu udostępni nam możliwość bardziej bezpiecznego, bezpiecznej ochrony granicy. I po trzecie, to jest bardzo ważne, bo to jest aspekt społeczny, musimy rozwiązać sprawę mieszkańców Podlasia. I ta, ta strefa buforowa to nie siedem kilometrów, to wystarczy te sto dwieście metrów, powiedzmy sobie, wystarczyłoby. A jeśli już w niektórych odcinkach trzeba więcej, to mieszkańcy, którzy tam mają swoje biznesy bądź korzystają z tego, że przyjeżdżają turyści, trzeba im w jakiś sposób to zrekompensować, bo pamiętajmy, że to są obywatele polscy, którzy są podatnikami, którzy, którzy, którzy wymagają ochrony naszego państwa.
Negocjacje w tej sprawie właśnie w kwestii strefy buforowej trwają od wczoraj, więc miejmy nadzieję, że wszystko odbędzie się z jak najmniejszym uszczerbkiem dla mieszkańców tych terenów. Panie generale, bardzo dziękuję za to spotkanie. Zgodnie z umową wypuszczam pana już o tej porze. Generał Mieczysław Bieniek, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia przy urnach wyborczych w niedzielę, mam nadzieję.
Ja również dziękuję bardzo. <laughs> Tak jest.
Dziękuję, do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję.
A Państwa gościem już za chwilę ten, który będzie głosował na sto procent, nie mam żadnych wątpliwości, pan doktor Mirosław Oczkoś. Także proszę wygodnie się rozsiąść. Za chwilę do Państwa wracamy.